Czy odczuwasz dyskomfort, pieczenie, a nawet ból podczas kontaktów intymnych? Czy zauważyłaś, że Twoje okolice intymne są bardziej suche niż zwykle, nawet bez zmiany rutyny? Jeśli tak, wiedz, że jest to częstsze niż myślisz i nie jesteś sama. Suchość pochwy dotyka tysiące kobiet na różnych etapach życia, a zrozumienie przyczyn to pierwszy krok do znalezienia ulgi. W dzisiejszym filmie pokażemy Ci 10 możliwych przyczyn suchości pochwy wraz z prostymi i zrozumiałymi wyjaśnieniami. I oczywiście, co zrobić w każdym przypadku. Zostań do końca, ponieważ odpowiednie informacje mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki dbasz o zdrowie intymne. Dołączymy do nas? Menopauza. W okresie menopauzy jajniki drastycznie zmniejszają produkcję estrogenu, hormonu, który utrzymuje elastyczność i naturalną wilgotność pochwy. Bez niego błona śluzowa pochwy staje się cieńsza i bardziej sucha, powodując ból, swędzenie, pieczenie, a nawet nawracające infekcje. Co robić? Skonsultuj się z ginekologiem, aby rozważyć hormonalną terapię zastępczą lub miejscowe stosowanie estrogenu w postaci kremu lub żelu. Pamiętaj, nie każda kobieta może stosować ten rodzaj leczenia, dlatego niezbędna jest kontrola lekarska. 2. Karmienie piersią. Rzadko się o tym mówi, ale karmienie piersią również zmienia poziom żeńskich hormonów. Prolaktyna, której poziom wzrasta w celu produkcji mleka, obniża poziom estrogenu, co może powodować przejściową suchość okolic intymnych. Co robić? Ten stan zazwyczaj ustępuje samoistnie, zwłaszcza po powrocie owulacji. W międzyczasie mogą pomóc lubrykanty na bazie wody. Skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał. Tutaj rozmawiamy o tym, o czym nikt nie mówi, ze wsparciem i rzetelnymi informacjami. Mydła zapachowe, chusteczki nawilżane dla niemowląt, papier toaletowy zapachowy, a nawet materiał bielizny mogą powodować alergię. Reakcja? Zaczerwienienie, pieczenie i oczywiście suchość. Co robić? Wybieraj delikatne, bezzapachowe mydła i noś bawełnianą bieliznę. Jeśli zauważysz jakikolwiek dyskomfort, przerwij stosowanie nowego produktu i sprawdź, czy nastąpiła poprawa. Jeśli objawy nie ustąpią, skonsultuj się ze specjalistą. Kiedy umysł jest pobudzony, ciało reaguje. Nadmierny lęk bezpośrednio wpływa na pożądanie seksualne, a w konsekwencji na naturalne nawilżenie pochwy u kobiety. Co zrobić? Zainwestuj w praktyki, które pomogą Ci się uspokoić, takie jak medytacja, lekka aktywność fizyczna i uważne oddychanie.
Jeśli czujesz taką potrzebę, skorzystanie ze wsparcia psychologicznego może wiele zmienić. Odpowiednie pobudzenie jest niezbędne do produkcji naturalnego nawilżenia. Gdy stymulacja jest niewystarczająca, organizm po prostu nie rozumie, że nadszedł czas na przygotowanie. Co zrobić? Rozmowa z partnerem, poświęcenie więcej czasu na grę wstępną i szacunek dla własnego czasu to ważne strategie. Samoświadomość i komunikacja są sprzymierzeńcami zdrowego nawilżenia pochwy. Brak miesiączki spowodowany czynnikami takimi jak stres, ekstremalne diety, nadmierna aktywność fizyczna lub niska masa ciała może wpływać na produkcję hormonów i prowadzić do suchości pochwy. Co robić? Niezbędna jest konsultacja lekarska. W wielu przypadkach zmiana stylu życia, zbilansowana dieta i wsparcie dietetyka lub psychologa mogą przynieść znaczną poprawę. Leki przeciwalergiczne, przeciwastmatyczne, a nawet przeciwdepresyjne mogą powodować wysuszanie błon śluzowych, w tym błony śluzowej pochwy. Co robić? Nigdy nie przerywaj samodzielnego przyjmowania leków. Porozmawiaj z lekarzem przepisującym leki, aby omówić alternatywne metody leczenia lub modyfikacje. Jest to choroba autoimmunologiczna, która atakuje gruczoły odpowiedzialne za nawilżenie organizmu. Oprócz suchości pochwy może powodować suchość w ustach, suchość oczu, a nawet problemy ze stawami. Co robić? Leczenie powinno być prowadzone przez reumatologa. Stosowanie nawilżaczy dopochwowych na bazie kwasu hialuronowego może przynieść znaczną ulgę. Ta operacja, zwana ooforektomią, prowadzi do nagłego spadku poziomu estrogenu, powodując objawy podobne do menopauzy, w tym suchość pochwy. Co robić? Konieczna jest kontrola ginekologiczna. W wielu przypadkach wskazana może być hormonalna terapia zastępcza, pod warunkiem braku przeciwwskazań. Radioterapia okolicy miednicy, chemioterapia i terapia hormonalna, szczególnie w przypadku raka piersi lub macicy, mogą znacząco zmienić poziom hormonów i wpłynąć na nawilżenie pochwy. Co robić? Lubrykanty na bazie wody i nawilżacze dopochwowe mogą być bardzo pomocne. W niektórych przypadkach onkolog może ocenić możliwość kontrolowanego stosowania miejscowego estrogenu. Dbanie o zdrowie intymne to akt miłości własnej. Suchość pochwy może być nieprzyjemna, ale można żyć z większym komfortem, przyjemnością i dobrym samopoczuciem. Wszystko zaczyna się od informacji i profesjonalnego wsparcia. Udostępnij.